Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest pani Elżbieta Polak, radna województwa, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ten nowy rok to też będzie taki specyficzny rok dla województwa lubuskiego, bo pierwszy taki po wyborach. No oczywiście są wybory prezydenckie, ale to gdzieś taką klamrą zamkniemy ten cykl wyborów. To będzie spokojny rok, jeśli chodzi o to, jakie są plany województwa?
Tak, wszyscy mamy taką nadzieję, tak jak pan powiedział, to będzie pełny rok, bo kadencja się rozpoczęła w kwietniu tamtego roku, więc to było jeszcze takie zamykanie spraw z poprzedniej kadencji sejmiku, a tutaj ruszamy już pełną parą i będzie to rok bardzo pracowity, bo jak państwo na pewno już wiecie, bo media były pełne tych informacji, są nowe wyzwania przed zarządem województwa, jak choćby sprawa powołania spółki transportowej przez zarząd województwa. No i budżet, który zatwierdziliśmy na grudniowej sesji, ponad 1 200 000, to są 1 200 000, przepraszam, oczywiście, że 1 200 000, to są ogromne pieniądze, więc jest co wydawać a w ślad za wydawaniem idzie realizacja programu, więc to będzie naprawdę pracowity rok.
Nawet 1 200 000. Niektórzy może złośliwi powiedzieliby, że nowy rok, a stare problemy. Tak faktycznie jest, nawiązując też do tego, o czym mówiła pani radna, czyli tej kwestii kolejowej, która jest, no nie chcę mówić brzydko, no ale kulą u nogi już od wielu lat. To uda się rozwiązać w tym roku?
Mamy taką nadzieję, no bo oczywiście problemy są takie, jak życie w województwie, w każdym, nie tylko w naszym. Generują się przecież, my po to jesteśmy, żeby te problemy rozwiązywać, a jednym z takich problemów, czy jednym z takim zadaniem samorządu województwa to są przewozy. I jak Państwo też wiecie, i my wiemy, i Lubuszanie to wiedzą, niestety umowa ze spółką Polregio niestety nie była na takim poziomie realizacji usług, jakbyśmy sobie my wszyscy życzyli. I dlatego były ciągłe poszukiwania nowych rozwiązań. Koleje dolnośląskie weszły tutaj w tą część, która dotyczy połączeń Wrocław-Zielona Góra, ale trzeba było tą sprawę jakoś drastycznie rozwiązać, bo jakiekolwiek nakładane kary na Polregio niestety sytuacji nie poprawiały, a jest to bardzo kluczowe dla przedsięwzięcie dla zarządu województwa, ale również dla mieszkańców, żeby się dobrze dojechać, żeby do szkoły, do pracy.
Bardzo ważny problem, więc tak, zapadły decyzje już w tamtym roku, że zarząd województwa powoła spółkę, własną spółkę transportową. W tej chwili jesteśmy już na drodze przygotowań właściwie do utworzenia jej, bo są opinie prawne, są biznesplany poczynione, więc wierzymy, że w pierwszym kwartale tego roku taka spółka powstanie.
Ale od powstania jeszcze do realizacji i do tego, żeby ona mogła normalnie funkcjonować, to jeszcze trochę czasu musi minąć. Też mówi się o tym i to chyba już jest też dzisiaj oficjalne potwierdzone, że to będzie spółka nie tylko kolejowa, ale kolejowo-autobusowa.
Dokładnie tak, tak, bo te przewozy, samorząd województwa ma zadanie i autobusowe przewozy, zresztą nie wszędzie mamy infrastrukturę kolejową, żeby pociągi i połączenia były realizowane. Więc tak będzie. No oczywiście, że pierwszym krokiem to jest powołanie spółki, a potem ją doposażanie we wszystkie kompetencje, sprzęt i narzędzia do wykonywania swoich zadań. Tutaj trzeba pamiętać, że zadanie jest na pewno złożone, bo infrastruktura kolejowa to jedno, szynobusy, czyli sprzęt do przewozu to drugie, więc trzeba to wszystko pozgrywać, ale mamy doświadczonych ludzi w tym zakresie i mamy też pieniądze zapisane w budżecie województwa na rok 2025, który pozwoli zrealizować to zadanie.
Zdaniem pani radnej, kiedy jest taki realny termin na to, żeby ta spółka nie tyle powstała, co żeby zaczęła realizować to, do czego zostanie powołana? Czyli pierwsze przejazdy już w ramach spółki kolejowo-autobusowej.
No, mam wrażenie, że nie wcześniej jak na 2026 roku. Ten rok będzie właśnie takim rokiem dosprzętawiania, uzbrajania w kompetencje, zakupów dodatkowego taboru kolejowego, weryfikacja połączeń, układanie nowych rozkładów jazdy, ale wierzę, że w 2026 rok już będzie realizowała przewozy dla Lubuszan.
No, oby w końcu przestało się o tym mówić, a żeby w końcu zaczęło się to realizować. Chyba każdy Lubuszanin ma taką nadzieję.
Dokładnie.
Jeśli pani radna miałaby wskazać taki problem, zostawiając z boku to, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, który należy rozwiązać. Jako radna rozmawia też pani z Lubuszanami. Co przychodzi pani na myśl? Co trzeba zrobić, żeby, mówiąc może to jest zbyt kolokwialne i zbyt takie spłycone, ale żyło się lepiej, bo pewnie takich sfer jest sporo.
To znaczy takim powtarzającym się problemem w każdym chyba samorządzie, w samorządzie województwa również, to są drogi, infrastruktura drogowa, mosty, przejazdy, ronda, dojazdy. To jest bardzo istotne, bo to wpływa na jakość życia ludzi. Przecież musimy gdzieś dojechać, są korki, jeśli nie ma dobrej nawierzchni drogowej, to ta podróż jest niebezpieczna, podróż trwa dłużej.
Ale tu trzeba, tylko dopytam, współpracować z tymi samorządami innego szczebla?
Trzeba oczywiście bezwzględnie, tak na przykład takim przedsięwzięciem wpisanym do budżetu na 2025 rok, rozpoczęcie, a finalizacja 2028 to jest budowa mostu w Pomorsku. I tutaj, żeby to przedsięwzięcie zostało zrealizowane z udziałem środków krajowych, bo na poziomie 80%, to jest bardzo dobra sytuacja, gdzie zadanie o wartości ponad 300 milionów zostaje dofinansowane w ten sposób z samorządu, z budżetu państwa.
To tutaj muszą zadziałać, współgrać samorządy gminny i powiatowy, bo drogi dojazdowe, przejazdy, jakieś mosty, most na przykład nad Zimnym Potokiem, który wchodzi w skład tej budowy, to są gestie innych samorządów, więc przy takiej dobrej współpracy to się udaje, to można osiągać takie efekty i taka współpraca teraz jest, nie zawsze tak było, Państwo wiecie.
No właśnie, widzi Pani tę dobrą współpracę. No tutaj rządzi Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska z Polskim Stronnictwem Ludowym, na szczeblu krajowym też jest podobnie, tam jest jeszcze w koalicji Lewica. To faktycznie procentuje?
Dokładnie. Bardzo procentuje. Przede wszystkim nie mamy tak życia publicznego zaśmieconego, tak powiem kolokwialnie, takimi sporami, które się przeniosły do tych mediów społecznościowych i buzował internet całą taką przerzucanką się problemów. To było naprawdę niesympatyczne. To stawiało nas w takim jakimś zaścianku całej tej krajowej polityki, a teraz jest nareszcie przyzwoicie. Jest na poziomie, jest kulturalnie, jest dyplomatycznie i wszyscy działają po to, aby rozwiązać problem, a nie sobie odbić piłeczkę, bo to nie moje zadanie.
To kwestie te regionalne. Chciałem też zapytać jako radną Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale nie jest Pani członkiem partii, ale sympatyzuje Pani z ludowcami. Wspiera też Pani kandydata na prezydenta, czyli Szymona Hołownię, który jest kandydatem trzeciej drogi?
No tak, oczywiście sympatyzuję z Polskim Stronnictwem, nie będąc członkiem, ale popieram w pełni ich program i jestem zobowiązana, jeśli weszłam do sejmiku z ich listy, to oczywiście stoję murem za programem i za działaniami, które nasze ugrupowanie podejmuje. I tak popieramy wszyscy kandydata trzeciej drogi, to jest pana Szymona Hołownię. Jak Państwo pewnie przyznacie mi rację, że jest to kandydat bardzo wyważony, bo mamy dwie polaryzujące ze sobą partie polityczne, Koalicja Obywatelska i PiS, gdzie są mocno zaznaczeni kandydaci, którzy budzą różne emocje. Od skrajnych po pozytywne, po bardzo negatywne. Natomiast nasz kandydat jest kandydatem bardzo wyważonym, kulturalny, spokojny i wierzymy, że odegra bardzo znaczącą rolę na pewno w pierwszej turze wyborów prezydenckich.
Myśli Pani, że kandydatowi trzeciej drogi pomagają takie sytuacje i też takie spory wewnątrz trzeciej drogi, właśnie jak ostatnio wokół tematu myśliwych i tych obowiązkowych badań dla myśliwych, które przepadły w Sejmie. Pani była zwolenniczką czy przeciwniczką takich przepisów?
To znaczy na pewno to nie pomaga. Ja byłam zwolenniczką przepisów, które nie weszły. Ja byłam zwolenniczką tego, aby myśliwych poddawać tym badaniom, bo przecież to tylko i wyłącznie dla ich bezpieczeństwa, a także dla bezpieczeństwa nas wszystkich wokół, którzy żyjemy w otoczeniu tego myślistwa i gospodarki leśnej. I przecież kierowcy mają dodatkowe badania, bo przecież z wiekiem percepcja i odbiór rzeczywistości się zmienia, więc dlaczego nie mieliby być badani ci, którzy mają narzędzie w postaci dubeltówki czy innej broni w ręku, więc to szkoda, że tak się nie stało, aczkolwiek to są zbyt błahe sprawy, aby miały jakiś taki bardzo znaczący wpływ na postrzeganie naszego kandydata. Są na pewno w koalicji inne, bardziej drastyczne, które niestety przemawiają Na niekorzyść.
A pani rozumie to jako, jeszcze raz powtórzę, sympatyczka, nie członkini, ale sympatyczka PSL-u, to, że PSL w takich kwestiach tak bardzo się upiera, tak między innymi też jest ostatnio, w ostatnich dniach edukacja zdrowotna, Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że to nie musi być obowiązkowy przedmiot w szkole. Niektórzy mówią, że no, jesteśmy w XXI wieku, no, o pewnych rzeczach trzeba mówić i trzeba uczyć, trzeba edukować, a w tym samym momencie PSL mówi, że nie, niech to każdy decyduje. No, uważa pani, że to jest dobra droga, czy gdzieś tutaj w tych kwestiach, nie chcę mówić światopoglądowych, ale gdzieś tych, gdzie wychodzą poza taką sferę osobistą, a może w tę sferę wchodzą, no ale o tym trzeba mówić. Nie uważa pani, że PSL tutaj popełnia błąd?
Tak, uważam, że popełnia błąd, ponieważ wpisali się w pewną rzeczywistość, są w koalicji rządzącej, przyjęli pewne na siebie zobowiązania, realizację pewnych programów i tutaj trzeba się murem, trzeba się tego trzymać. No nie może być tak, że się zagrożenie rozpadu koalicji, bo ktoś ma poglądy, których nie wyartykułował przy podpisywaniu umowy koalicyjnej. No to dla mnie to jest niezrozumiałe. Powinno się trzymać tego, na cośmy się zgodzili, przyjmując rządy w kraju.
A pani zdaniem, co powinno być takim tematem dominującym kampanię prezydencką?
No, aborcja chyba. Jak jestem kobietą, to nic innego nie powiem, bo stoję za kobietami i uważam, że im się to należy i one zostały zwiedzione obietnicą w 2020 roku były wybory, tak, w 2023, tak jest, no więc zostały, no tak, a wybory, którym obiecano, którym kobiety tak gremialnie i tak bardzo dużo, dużo ich poszło do wyborów, no to tak naprawdę to zostały zachęcone do wyborów taką obietnicą, że ta aborcja u nas zaistnieje, że będziemy miały prawo decydowania o sobie.
W 2023 były wybory. W 2020 zmieniono prawo aborcyjne w Polsce.
I to dla mnie jest taki wiodący temat, który należało dotrzymać i przesądzić.
Pani zdaniem, już kończąc ten temat, kobiety mogą czuć się oszukane w tym względzie przez nową koalicję, bo mam wrażenie też niektóre badania opinii społecznej pokazują to, szczególnie badania kobiet, że one są zawiedzione tym właśnie między innymi jak kwestie prawa aborcyjnego zostały odłożone na dalszy tor, tutaj w koalicji nie można było się dogadać.
Mhm.
Wiadomo, że prezydentem jest Andrzej Duda, który by takiego prawa nie podpisał, takiego, ale to zostawiamy z boku, ale też koalicja nie podjęła takich wystarczających według kobiet kroków, żeby to prawo zmienić.
Nie podpisał. Mhm.
Pani zdaniem kobiety mają prawo czuć się zawiedzione?
To znaczy zawiedzione tak, oszukane nie. Oszukane to jest za duże słowo, niepasujące tutaj, bo nikt nie powiedział, że na pewno tego nie będzie, tylko zawiedzione, bo sprawy, które powinny pójść szybciej, no niestety się ślamazarzą. Ja wierzę, że w końcu konsensus osiągnie koalicja rządząca i to zostanie zrobione, ale idzie to bardzo powoli i nie w takim tempie, nie w takim na razie kierunku, jak sobie tego życzymy.
Jeśli druga tura będzie znowu prawdopodobnie kandydat Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski, kandydat Prawa i Sprawiedliwości Karol Nawrocki, to radna Elżbieta Olga Polak nie ma wątpliwości, na kogo zagłosuje w tej drugiej turze?
Nie mam wątpliwości. Nie mam wątpliwości, będzie to na pewno przedstawiciel Koalicji Obywatelskiej.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Elżbieta Polak, radna województwa, Polskie Stronnictwo Ludowe, była Państwa moim gościem.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.